Siemanko, tutaj Daria i Oliwka i witamy Was na odcinku z Toca Boca. Wiecie, zbliża się Wielkanoc i jak widzicie, zrobiłyśmy tutaj wielki bałagan na poczcie, ale to dlatego, że szukałam wszystkich wielkanocnych rzeczy, jakie zostały z jakby poprzednich lat. No i mamy zamiar z Oliwką zrobić sobie taki mały challenge, czyli coś, czego bardzo dawno na naszym kanale nie było, kto zrobi lepszy wielkanocny pokój. No bo wiecie, Wielkanoc już za chwilę, więc musimy to zrobić w Toca Boca, a Wy będziecie naszymi jurorami i zdecydujecie, kogo pokój jest lepszy. Tylko że zaraz, zaraz, oczywiście nie będzie tak prosto. Sama nie wiem, co się stało tutaj z tymi jajkami, że niektóre się zrobiły czekoladowe, ale słuchajcie, utknął nam jeden koszyk tutaj w tym pudełku i w ogóle nie możemy go wyjąć. No i będziemy musiały go prawdopodobnie zostawić, ale najpierw będziemy losować rzeczy, które zabieramy ze sobą do swoich pokoi, więc ja daję tutaj Oliwce jedno pudełko, proszę bardzo. Ja sobie biorę a ja mogę sobie nawet wziąć to, które się zepsuło, bo to będzie tak podobne rozmiarowo do tego, co ma Oliwka. No i zaczynamy, słuchajcie, losowanie wielkanocnych rzeczy. Totalne polowanie na wielkanocne rzeczy. Jeżeli odcinek się Wam spodoba, to oczywiście zostawcie nam łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Niedługo przygotuję też dla Was historyjkę, bo bardzo dawno jej nie było, a często o nią pytacie, więc Oliwka, zaczynamy losowanie. No dobra, z racji tego, że Oliwka jest młodsza, to daję jej wybór. Bierz pierwszą rzecz, o tutaj możemy sobie, a nie, myślałam, że na rampie da się stanąć. Bo ja na przykład biorę ten Ej, stój!
<laughs>
Stój, koszyku!
Jedno jajko wzięłaś!
Dobra, nie, ja biorę cały koszyk, słuchaj.
Ale wzięłaś jedno jajko.
To jest do tego razem, nie wiem, co tu się stało, <laughs> nie wiem, coś się zmiksowało.
Co to?
No dobra, skoro ja mam już koszyk taki, to ja sobie wezmę jeszcze ten, bo on jest taki trochę podobny jakby do koszyczka wielkanocnego. Ej, ja to pudełko na razie odstawię, bo ja się boję, że... Nie no, Oliwia, bierzesz same najlepsze rzeczy! Odstaw sobie to na bok, bo żeby ci nie wpadło do tego pudełka może. Okej, więc... A to co to jest? To są jakieś ciasteczka fioletowe.
To jest na walentynki.
Ej, no, ale może być też. A to serduszko to skąd się tutaj wzięło? Ja tego tutaj nie kładłam, serio wam mówię. Ej, no to w sumie najlepsze rzeczy już się rozeszły. No to ja sobie wezmę jeszcze ten bukiecik kwiatów, bo będzie mi pasował. Proszę bardzo. Oliwia bierze sobie tulipany. Okej, no to ja, słuchajcie, wezmę sobie... Ej, no jeszcze jest zielony koszyk, <laughs> ale dwa koszyki w jednym pokoju. Nie wiem teraz sama, co mam wybrać, słuchajcie. No to jajko mi nie będzie pasowało za bardzo. Wezmę sobie, słuchajcie, to, bo to jakby miało być w prezencie na przykład wielkanocnym.
To ja biorę koszyk, ale bez tych jajek.
Bez jajek czekoladowych, tak? Z pisankami bierzesz? Czy w ogóle bez? W ogóle bez.
Ja biorę tylko to, to, nie.
Dobra. Nie, zostaw mi to fioletowe, please. O nie, no zabrała mi kradziejka.
No dobra, słuchajcie, więc... A te rzeczy? No to to jeszcze bierzesz, tak?
Mhm.
Okej, no to postaw sobie tu. Więc dobra, słuchajcie, trzeba tutaj szybciutko pousuwać te rzeczy z tego naszego najmniejszego domku i ja już nawet zapomniałam, wiecie o czym zapomniałam, że Oliwia to jest kradziejka i oszukista mała, dlatego że ona zawsze kradnie moje pomysły i ja jeszcze jak zawsze mam ten mniejszy pokój i pamiętam, że kiedyś jak robiliśmy, to już powiedzieliście, że powinnam dobrać sobie właśnie jeszcze ten mały pokój, czyli łazienkę.
Ja chcę ten chyba. Ja chcę ten.
Ty chcesz ten mały? A proszę cię bardzo, słuchajcie, rewolucja dosłownie.
Mhm. Ale z łazienką.
Nie, nie, ja się tyle męczyłam, nie ma.
Tak.
To ty dobrze, teraz ty się przemęczysz. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Okej.
Więc słuchajcie, biorę sobie nasze postacie, Oliwkę wkładam do jej pokoju. Ej, bardzo chciałam to, zobaczcie, jakie to jest słodkie, to co ona trzyma.
Mogłeś wziąć pierwsze.
Nie, no ja myślałam, że tego nie weźmiesz. Ty masz więcej rzeczy w sumie. Ja cię kręcę, co tu się odwaliło? Więc dobrze, słuchajcie. Jeden pokój jest Oliwki, jeden pokój jest mój i zaraz się okaże, która przygotuje go lepiej na Wielkanoc. Więc zaczynamy ode mnie. No i mam nadzieję, że będziecie głosować na mnie. No ale oczywiście nie musicie, głosujcie na ten, który bardziej będzie wam się podobał. Dobra, więc ja zacznę sobie od podłogi. I teraz, z racji tego, że wiecie, że ja najbardziej lubię fioletowy, to postaram się zrobić, dopasować sobie tutaj jakąś fioletową, fajną tapetę. Ej, no mogłyby być, no pięknie teraz jest! Ja to robię, na maksa to robię, serio wam mówię. Tylko nie wiem, czy to ma być sypialnia, czy raczej pokój dzienny, czy to powinna być jakaś... Nie, no dobra, no to słuchajcie, ja udekoruję tak by pokój mój, taki po prostu, nie wiem, powiedzmy pokój nastolatki, ale że ona sobie go dekoruje trochę na święta Wielkanocne, to wiecie o co chodzi. Więc dobra, trzeba tutaj dać jakiś dywanik, damy ten krówkowy, chociaż wiecie co, teraz ta tapeta mi trochę nie siedzi, bo te rzeczy, to łóżko i w ogóle jest takie bardziej neonowe, więc dobierzmy sobie może coś bardziej takiego żyjącego fioletowego, o ile coś będzie, no bo nie chcę dać tam tej ciemnej na maksa znowu fioletowej. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko. Ej, to jest ładne, to mega pasuje, więc tak zostawiamy, kochani. Teraz weźmy sobie jakieś półeczki, bo półeczki być muszą. Tylko teraz bym chciała chyba białe, żeby już nie przesadzać z tym fioletem, żeby troszeczkę czegoś innego się tutaj odbijało, chociaż jak widzieliście, fioletowe półeczki są, matko, jak my dawno nie robiłyśmy takich odcinków właśnie z meblowaniem, to jest po prostu hit. Mam nadzieję, że trochę za tym tęskniliście, bo ja już nie pamiętam dosłownie kiedy meblowałam coś w Toca Boca, serio. Ja sobie tutaj powieszę dwie ścianki, bo jak wiecie, uwielbiam roślinki i zawsze w Toca Boca wybieram właśnie coś takiego, żeby było zielono, żeby były jakieś kwiatki, a że to też ma być Wielkanoc, no to nie może tego zabraknąć, naprawdę nie może. I teraz szukam sobie, była taka fajna, o właśnie taka fajna komoda i postawię ją sobie pod oknem i jest okej w sumie, ona może mi też robić jako szafka nocna, wiecie, i to jest całkiem dobry pomysł.
No i teraz chciałabym jeszcze jakieś biurko. Biurko bym chciała i biurko muszę chyba znaleźć w kuchni. Takie ala małe biureczko bym poprosiła, tylko takie naprawdę małe. I teraz nie wiem, czy na przykład to by się zdało, żeby, no wiecie, jakiś laptop czy komputer tutaj stanął. Szukamy sobie... Ej, było takie chyba przezroczyste, tylko nie jestem pewna, czy ono było fioletowe czy różowe. Takie fajne jakby plastikowe. Ej, nie wiem, gdzie ono jest. Dobra, to dajmy sobie taki mały taborecik, niech będzie. I może i biurko, może trochę toaletka. Jestem ciekawa, jak Oliwka to wymyśli, bo ja jestem świadoma, że na razie w ogóle tutaj nie widać Wielkanocy, słuchajcie, ale spokojnie, bo zaraz się coś pojawi. Jeżeli już robię sobie taki pokój neonowy trochę, no to zróbmy już sobie te neony. Położymy tutaj też telefon, damy sobie też taki fajny długopis z kwiatkiem i o, w ten sposób. Co jeszcze? Co jeszcze? No ja tutaj zaraz wjeżdżam z tymi moimi dekoracjami, na pewno oświetlenie. Jeju, jak ja dawno nic nie robiłam, ja to się boję, że wy powiecie, że brzydko normalnie, a Oliwia to nie wiem, jaki ona klimat zrobi, jak ona wybierze w ogóle, co ona wybierze. Ej, fajnie by było dać może takie ledy tu pod jedną... Ale to jest długa lachne, no to nie da rady, zdecydowanie nie da rady, ale to by fajnie wyglądało za łóżkiem. Ej, no i pasuje. To nic, że trochę te półki zasłaniam i tak myślę, że nic. No dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Damy sobie jeszcze jakieś główne oświetlenie i ja zawsze lubię to. Po prostu to jest takie fajne, że do wszystkiego pasuje, słuchajcie, do wszystkiego. Co ja mogę tutaj jeszcze dać? Ej, taki ledzik też by był spoko, ale nie wiem, czy to nie za dużo. I dobra, ja teraz wjeżdżam tutaj. Gdzie ja jestem? O, widzicie, jak ja się schowałam. I teraz tak, uwaga, słuchajcie. Tutaj damy to serduszko. Ej, powiecie, że w ogóle mój pokój nie jest wielkanocny, bo ja sama to widzę. Oh my god, mogłam zrobić kuchnię, to by lepiej wyglądało. Tutaj możemy postawić ten cały kosz wielkanocny. Piękny jest. No i teraz szukamy wazonu. Ej, a to gdzie ja postawię? Przecież to jest typowo normalnie koszyk na święta. Ja nie wiem, co ja odwaliłam, słuchajcie, to jest bardzo mało wielkanocne. Jakiegoś królika jakbym miała albo coś, a tam były chyba, a ja ich nie wzięłam wcale. Dobra, lecimy sobie dalej do meblowania, bo musimy znaleźć jakiś wazon. Wazon, w którym mogłabym trzymać właśnie te piękne moje kwiatki. Te są bardzo ładne, no ale te wyrzucamy, wstawiamy te, okej. I może udałoby się je postawić tutaj. Ej, ładnie, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Nie wiem, czy nie za dużo tego zielonego, wiecie? Że nie wiem po prostu, czy nie przesadziłam z tym zielonym, ale dobra. Lecimy dalej, kombinujemy dalej. Kwiatuszki jakieś sobie jeszcze tu, o nie. O nie, dobra, ja muszę pomyśleć, słuchajcie. Wejdźmy sobie w takie pierdółki, bo może tutaj, dobra, powiedzmy, że to jest jakiś, nie wiem, Ja nie wiem, co to jest, ale powiedzmy, że to jest nawilżacz powietrza. Dajmy sobie tutaj zająca też na półkę, no bo to jest wielkanocne jak najbardziej. Co by tutaj jeszcze podpiąć pod Wielkanoc, słuchajcie. Dajcie wy mi tutaj, błagam, coś wielkanocnego, jakiegoś królika, cokolwiek. No nie, no zobaczcie, jakieś czaszki, wszystko. Ja serio zapomniałam te wszystkie rzeczy, dosłownie jak wyglądają i co tutaj jest. Tutaj to nic nie potrzebujemy. Tutaj co my mamy? Jakieś parawany. No to też chyba raczej nic nie będzie wielkanocnego. Bardzo szkoda, że w tych głównych dekoracjach, no bo zobaczcie, są jakieś kokardy, są tutaj święta, jest Halloween nawet, a Wielkanocy zero. No halo, Toca Boca, co wy odwaliliście? Dobra, idziemy sobie tutaj i może tu jeszcze coś znajdę. Może jakiś królik się tutaj zapodział, żeby chociaż jeszcze jakiś element wielkanocny był. Bo ja się boję, że ja z góry jestem skazana na przegraną z Oliwią. Ej, no tylko taki niebieski, to ja go nie chcę. Nie, no nie podoba mi się ten królik. Dajmy tutaj jeszcze takiego misia na łóżko, żeby coś było. No i co? I to by było wszystko? Nie, no jeszcze muszę postawić coś na... Powiedzcie mi, tam na tej półce na górze. Tutaj mamy raczej sportowe rzeczy, to nie. A wejdźmy sobie jeszcze tutaj. Coś z tego się wybierze na pewno. Dobra, dajmy tutaj jakiś piórnik może. Ej, ale no piórnik, do czego on mi tam pasuje? Nie, to ja chyba idę w ogóle w złym kierunku, słuchajcie. Kalendarz sobie postawimy. No co, w moim <laughs> pokoju wielkanocnym panuje taka atmosfera, że jest tylko koszyk i jest tylko wazon, bo ja nie wiem, co ja odwaliłam.
Pokaż. O Boże.
Ej, nie o Boże, bo jest bardzo ładnie ogólnie, pokój mi się podoba, tylko czy on wystarczy, żeby wygrał jakby ten nasz wielkanocny konkurs? No nie wiem.
Ej, ale ja tu miałam pokój mieć.
No nie, ty masz ten mały, bo zrobiliśmy tak, że wreszcie ja będę miała większy.
No nie.
No słuchajcie, ja nic innego tutaj nie wykombinuję. Nie wiem, co Oliwka zrobi. Pokój jest ogólnie ładny, ale czy on spełnia wymagania Wielkanocy, to ja nie wiem. Wiem, że tutaj mam jakiś wazon, mam chleb, czyli tu będę kompletowała dosłownie koszyczek.
O Boże.
Tu jest kwiatek jakiś jeszcze, ale ja go nie chcę. Oliwia, chcesz go?
Nie.
Dobra, no to usuwam tego kwiatka zaraz, albo położę go po prostu tutaj. I słuchajcie, ja z moim chlebem i z moim koszykiem wielkanocnym czekamy teraz na wersję Oliwki. Ale ja wiem, że już przegram.
To może być git. To damy tutaj. Tu będzie łóżko na tym. No, tam gdzie jest ta dziurka taka. A łóżko damy może te. No, nawet pasuje. Ojeju, nie. Okej, trudno. To tutaj położymy. To damy... Czekajcie, szafkę dam jakąś tu jeszcze. To będzie tak pasować. Albo zawiesimy ten koszyk. Uuu, to będzie ładnie wyglądać, no. Tylko gdzie tu jest ten taki... O.
Cyk. Tu damy królika. Tu damy żabkę i tu damy tego kurczaczka. Ten króliczek będzie miał łóżko jakby. Tutaj damy jakieś różowe albo coś takiego. Takie możemy. Jeszcze ten kwiatuszek tak ładnie pasuje. W kwiatkach jakiś wazon może znajdziemy ładny. Który by tu wybrać? A jakby tak oszukać <laughs> mamę i ten dać? Dobra, damy to i to, bo mi się bardzo podobają te. To możemy dać tak. Możemy dać też tu. Jakoś tak, żeby było dużo kwiatków, bo ja tak chcę zrobić. O, tak będzie ładnie tutaj zrobić. O. Tak. Tak, żeby było na całą szafkę na wielkość. No i tak ładnie wygląda. Teraz jakiś wazon znowu szukamy. O, ja wiem jaki, tylko gdzie on jest? O, to może być ten wazon. Położymy to tu. No niech to. O. I to damy tu. To możemy gdzieś tutaj odłożyć. Teraz damy znowu coś na górę. Takie mniej więcej to ładnie będzie wyglądać. Też jakieś zwisające kwiatki może dam. Może to by dać. Teraz damy może tu takie kolorowe. To się tu... O, dobra. Damy znowu tu. I może tu coś z góry jeszcze coś damy. Tylko trzeba znaleźć coś. Takiego kwiatka tu.
Tak sobie patrzę i wiem, że już przegrałam.
To możemy dać, nie wiem, królik takim czymś się nie bawi za bardzo.
Oliwka, zrobiłaś taki wiosenno-wielkanocny, a ja zrobiłam taki wielkanocny chyba w moim stylu.
No. A ja w ogóle tak umiem ładne pokoje robić. Tu może, ej, ciekawe... Boże, myślałam, że ci coś tu dałam. Ciekawe, czy dadzą coś tutaj do tego wielkanocnego. Możemy tu dać jeszcze taki dywanik. Taki mniej więcej ładny. Okej, teraz szukamy, bo ja mam na myśli taki jeszcze stoliczek tu. O, gdzieś, ojeju. No i już, ja chyba już skończyłam. A nie światło, światło, światło. Zawsze zapominam. Ojeju. O, to by tak pasowało ładnie.
Dobra, moi drodzy, o matko, ja powiedziałam, że lubię kwiaty i zielony, przy moim to jest skromnie, a u Oliwki jest... Ej, ale Mega zazdroszczę tych figureczek, one są tak słodkie, tak piękne. No słuchajcie, myślę, że dwa pokoje mają coś w sobie fajnego, no ale no szczerze, gdybym miała wybierać wielkanocny pokój, to wybrałabym pokój Oliwki, dlatego że jest taki bardziej chyba wielkanocny, ten jest wiosenno-wielkanocny, taki bardzo w klimacie,
On jest bardziej taki... Ale on jest taki bardziej żywy. A ten twój jest taki fioletowy, ciemniejszy.
no mój jest fioletowy, dlatego że ja uwielbiam fioletowy, no ale zobaczcie, ja mam chleb w koszyku, ja się szykuję na robienie święconki dosłownie.
Ciemniejszy jest twój.
No dobrze, słuchajcie, więc teraz w waszych rękach wszystko i w wyborze waszym.
A zobacz, ten koszyk zawiózł.
No wiem, że zawiesiłaś.
Ale on lata.
No dobrze, okej, dobrze, niech lata.
Lata!
Dobrze, kochani, więc oceniajcie, który pokój podoba wam się bardziej.
I żeby nie było tych kwiatków, dałam te kwiatki.
Mega fajnie wyszło, wiem, wiem, wiem.
Zobacz, ale to nie tak.
No ja wiem, że... Ej, to jeszcze inne dałaś, ale fajne, te kwiatki takie jakby takie nie z leśnej, tylko z takiej polnej łąki.
A wyjmij to, wyjmij to.
Nie, no już nic nie będę wyjmować, słuchajcie. Oceniajcie, dajcie znać w komentarzach, który pokój podoba wam się bardziej. Oliwia, wygrałaś chyba, naprawdę. Dziękujemy bardzo za oglądanie i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, więc papatki!
Pa!